Forum Praktyków H R, doświadczenia, trendy, wyzwania z jak najbardziej praktycznej strony. Nieprzerwanie od dwa tysiące trzynastego roku. Organizatorzy CoachWise, H R Razem i Personel Plus.
Zapraszamy już do nas Monikę Stężewską-Kruk. Monika posiada ponad dwudziestoletnie doświadczenie na stanowiskach kierowniczych. Aktualnie w roli coacha pracuje z liderami i pomaga im osiągnąć pełny potencjał zawodowy i przywódczy. Tak też się składa, że Monika pracuje nad swoją pracą doktorską, która właśnie skupia się na przełamywaniu wewnętrznych barier sukcesu i bada zjawisko fenomenu oszusta. Także będziemy mieć dzisiaj też takie dosyć naukowe spojrzenie na ten temat również. Moniko, zapraszamy, oddajemy głos i już tutaj przełączamy prezentację.
Kamila, Jagoda, bardzo serdecznie dziękuję. Chciałam wszystkich jeszcze raz serdecznie powitać, a CoachWise podziękować za tą wyjątkową okazję do spotkania się dzisiaj z Wami wszystkimi. Więc podczas tej króciutkiej prezentacji postaramy się dotknąć powierzchni ciekawego tematu, jakim jest fenomen oszusta. Powiemy sobie króciutko, czym to, czym jest fenomen oszusta, kogo najczęściej dotyka, to znaczy jakie cechy charakterologiczne czy behawioralne mogą wskazywać na to, że może się on pojawić, skąd się bierze, no i pytanie za milion dolarów, jak sobie skutecznie z nim poradzić. Jeśli chodzi o początki, pierwszy raz fenomen oszusta został rozpoznany i opisany w siedemdziesiątym ósmym roku przez panią doktor Pauline Rose Clance i jej współpracownicę Susan Imes. I to był w zasadzie pierwszy moment, kiedy pojawił się na arenie naukowej i na arenie terapeutycznej. Natomiast od tego czasu niestety robi zawrotną karierę międzynarodową. Dlaczego ja się tym zainteresowałam? Ze względu tak naprawdę na cztery aspekty mojego doświadczenia zawodowego. Po pierwsze, miałam szansę obserwować ten fenomen na żywo jako dyrektor i vice president jeszcze w moich czasach korporacyjnych. Po drugie, mam szansę obserwować go u moich klientów coachingowych, jak również u klientów mentoringowych przez całą przestrzeń mojego życia zawodowego i jak to się mówi po staropolsku, last but definitely not least, również jako course facilitator i coach Uniwersytetu Stanforda w Kalifornii. Wszystko to spowodowało, że jasnym dla mnie się stało, że samo zjawisko po pierwsze istnieje, po drugie wywiera dosyć znaczący wpływ na jakość życia i jakość decyzji profesjonalnych, biznesowych, ale również osobistych.
podejmowanych przez osoby, które się z nim stykają. I postanowiłam nieco głębiej się nim zająć, a konkretnie jeśli chodzi o zakres mojej pracy doktorskiej, ja staram się przyjrzeć, czy i jeżeli tak, to w jakim stopniu fenomen oszusta wpływa na zjawisko budowania władzy. Władza, ja wiem, to bardzo brzydkie słowo. Jak w każdym, w każdej dobrej rozprawce zaczniemy od definicji. I od razu uprzedzę, że definicji jest wiele i one również ewoluują bardzo dynamicznie, dlatego że temat jest aktywnie badany, o czym, o czym sobie powiemy. Natomiast one zdają się, i to mówię z przekąsem, mieć pewien wspólny mianownik. Ta, którą wybrałam, wybrałam ją generalnie z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że wydaje mi się być dość trafna, jeżeli chodzi o ujęcie jakby clue tego zjawiska, a po drugie ze względu na bardzo szacowne źródło, czyli National Library of Medicine. Więc zacytujmy, fenomen oszusta. To zjawisko, w którym osoba mimo sukcesów i posiadanych kwalifikacji, to jest istotny moment, ma wrażenie, że nie jest godna swoich osiągnięć. Często towarzyszy mu lęk przed ujawnieniem się jako oszust lub obawa przed tym, że inni odkryją, że dana jednostka nie zasługuje na swoje sukcesy. Dodatek, fenomen oszusta jest zatem związany z wewnętrznym przekonaniem o braku własnej kompetencji, pomimo obiektywnych dowodów na sukcesy i zdolności danej osoby. Tyle oficjalna definicja akademicko-naukowa. Natomiast nieoficjalne wyjaśnienie. Jeżeli jesteś osobą, która w jakimś stopniu zmaga się z fenomenem oszusta, nawet wtedy, kiedy inni głośno mówią, jak wspaniała jesteś, bądź jak wspaniały jesteś, ty odrzucasz swoje sukcesy i twierdzisz, że to przypadek, zbieg okoliczności, właściwe miejsce we właściwym czasie, to, że znasz właściwych ludzi, to, że ktoś ci pomógł w odpowiednim momencie. Innymi słowy, nie ma internalizacji sukcesu, nie ma przypisania tego sukcesu własnym zasługom i w związku z tym jest też obawa, że w którymś momencie świat zewnętrzny się zorientuje i powie: Monika, co ty w zasadzie tutaj robisz? Dlaczego ty przemawiasz do tych ludzi w tym momencie już stu sześćdziesięciu na forum CoachWise? Skąd ty się tu w ogóle wzięłaś, dziewczyno? Co to powoduje? I tu uśmiecham się, bo, że tak powiem, mam przed sobą dowód, co się wtedy dzieje. Wtedy przede wszystkim, żeby zapobiec zauważeniu przez innych, że cokolwiek jest nie tak, pracujesz jeszcze ciężej. Zaczynasz się szykować do prezentacji trzy godziny wcześniej, żeby stać się godnym roli, w którą, jakby, w której jesteś i na którą zdaje ci się, że nie zasługujesz, podwajasz wysiłki. Również dzieje się to, żeby zrekompensować to, co uważasz za swój brak inteligencji i złagodzić wewnętrzne poczucie winy, że oszukuję tych wszystkich wspaniałych ludzi, że jestem ekspertem w tym temacie.
Przyjrzyjmy się kilku popularnym, krążącym po świecie prawdom, a być może nieprawdą, a być może półprawdą związanym z fenomenem oszusta. I tutaj spróbujemy, tak, spróbujemy technologii, to znaczy wrócimy do popularnych mitów i Julka, jeżeli mnie słyszysz, czy możemy spróbować odpalić pierwszą ankietę? Super. No więc kochani, jaki odsetek według Was badanych populacji zmagał się z fenomenem oszusta? A ja tylko widzę, czy my widzimy, widzimy, super. Bardzo jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Dla tych, którzy mają może kłopoty z wyświetleniem ankiety, ja przeczytam odpowiedzi. O, bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś ma kłopot, bardzo proszę o głosowanie w czacie. dwadzieścia procent, czterdzieści procent, sześćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent i e, intrygująca odpowiedź to zależy. Dajmy jeszcze momencik dosłownie. Jeszcze się coś dzieje, jeszcze się coś dzieje. Dobra, czekamy. osiemdziesiąt, sześćdziesiąt się pojawia. Super. To zależy się pojawia. Widzę tylko C ktoś pisze, ale tak, no C, C się wysforowało do przodu, że się tak wyrażę nie po polsku. Okej, myślę, że zamknijmy, bo mamy jeszcze kilka niespodzianek w zanadrzu. Zamknijmy na ten moment ankietę i udostępnijmy wyniki. Zobaczymy, czy mi się to uda. Okej, to co widzimy? sześćdziesiąt na zdecydowana, zdecydowana palma pierwszeństwa, na drugim miejscu niemalże ex aequo z czterdzieści mamy osiemdziesiąt. Cztery osoby stwierdziły to zależy, trzy stwierdziły dwadzieścia. Powiem zupełnie szczerze, pytanie było nieco podchwytliwe, ale zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Pierwsza rzecz taka, że w dwa tysiące dwudziestym roku naukowcy przeprowadzili przegląd sześćdziesięciu dwóch badań naukowych, uznanych badań naukowych, które mierzyły poziom fenomenu oszusta w różnych populacjach i wyszło z nich, tu sprawdzam, że między pięćdziesiąt sześć a osiemdziesiąt dwa procent tych populacji wykazywało cechy wskazujące na ten fenomen, czyli innymi słowy wszystkie odpowiedzi sześćdziesiąt i osiemdziesiąt jak najbardziej tak. Natomiast odpowiedź to zależy w tym kontekście również będzie prawdziwa. Z czego to wynika? Że te populacje, które były mierzone, one nie były jednorodne. W związku z tym o jakby uogólnieniu na całą globalną populację w zasadzie trudno mówić. Była jedna podjęta próba takiego uogólnienia, chociażby po to, żeby dać następnym badaczom jakiś punkt odniesienia, jakiś benchmark do zaczęcia na przykład tworzenia kwestionariuszy i ten poziom wtedy ustawiono na siedemdziesiąt procent, więc to może być pewien poziom referencyjny. Natomiast główna informacja z tego slajdu, dużo, to jest odpowiedź, która nas tutaj szczególnie interesuje. Więc to jest pierwszy jakby popularny mit, że to niekoniecznie dotyczy, dotyczy większości populacji. Otóż nie. Spróbujmy pytanie numer dwa.
O, tutaj już widzę, że oj, dużo się dzieje, czyli tutaj już jakby cała, cała ankieta poszła od razu, super. Drugie pytanie brzmiało, czy tylko kobiety zmagają się z fenomenem oszusta? Tutaj zdecydowanie dominuje opinia, że jest to, jest to fałsz i rzeczywiście tak jest. Panowie, słuchajcie, już rok później, po tym jak fenomen oszusta został pierwszy raz opisany, dołączyli do tego elitarnego grona. To znaczy oni byli tam dużo wcześniej, natomiast zostali tam oficjalnie i naukowo przywitani. Powiem tak, trwają dyskusje co do tego, czy ten fenomen jakby w różnym nasileniu dotyka osób jakby z różnych, z różnych płci i te dyskusje dalej trwają, więc tutaj nie pokuszę się o jakiekolwiek stwierdzenia typu, że panie bardziej, panowie bardziej albo wszyscy tak samo. Tego na ten moment nie wiemy. Natomiast to, że jest to uniwersalny element krajobrazu, zdecydowanie tak. Czyli innymi słowy odpowiedź fałsz jak najbardziej. Która wersja jest poprawna? Syndrom, fenomen, obie są poprawne. Widzę, że tylko siedem osób było zdania, że jakby nie popełniłam tutaj faux pas. Otóż powiem tak, w starszej literaturze dalej spotykamy wersję syndrom. Kłopot z nią generalnie polega głównie na tym, że syndrom najczęściej kojarzy się ze zjawiskiem chorobowym. Natomiast, i tutaj pozwolę sobie spojrzeć w ściągaweczkę, dwa bardzo szacowne gremia, które niejako stanowią też punkt odniesienia do określenia różnych jakby zjawisk chorobowych, czyli American Psychiatric Association Diagnostic and Statistical Manual oraz International Classification of Diseases, edycja dziesiąta, czyli ostatnia, nie klasyfikują fenomenu oszusta jako choroby. W związku z tym użycie słowa syndrom, które było pierwszym jakby użyciem historycznym, wydaje się już nieuzasadnione. Wsparcie jakby do tego, powiedziałabym, podejścia oferuje również sama jakby odkrywczyni tego zjawiska, czyli pani doktor Clance. Ja miałam przyjemność jakby poznać panią, panią doktor wtedy, kiedy prosiłam uprzejmie o możliwość wykorzystania jednego z narzędzi, z których pani doktor korzysta. Otrzymałam, um, otrzymałam takie pozwolenie pod warunkiem, że dołączę do najnowocześniejszego nurtu akademicko-praktycznego, który mówi o fenomenie. W związku z tym dalej w literaturze możemy spotkać oba te określenia, natomiast najnowsze wytyczne oficjalne mówią już o fenomenie.
Punkt czwarty. Poziomu fenomenu oszusta nie da się zmierzyć. czternaście osób jest zdania, że jednak się da, trzydzieści sześć, że się nie da. Otóż da się i to nawet kilkoma różnymi narzędziami. Trzy podstawowe, które powstawały jakby hierarchicznie w funkcji czasu. Pierwszy z nich to był tak zwany H I P S, czyli Harvey Impostor Phenomenon Scale. On powstał w osiemdziesiątym pierwszym roku, natomiast to narzędzie miało pewne wady. Od razu nie trudno się domyśleć, był to po prostu kwestionariusz zawierający określone stwierdzenia, na które trzeba się było jakoś ustosunkować według określonej skali. Wynik pokazywał, czy jest to skłonność do jakby zachowań, czy myśli, czy modeli behawioralnych związanych z fenomenem oszusta. I tak, tutaj ktoś napisał, że fenomen oszusta to inaczej syndrom oszusta. Tak jak przed chwileczką wytłumaczyłam, już nie do końca. W starszej literaturze to był syndrom, w najnowszej to już nazywa się jako fenomen. I teraz tak, jeśli chodzi o mierzenie, druga skala to jest tak zwany C I P S, czyli Clance Impostor Phenomenon Scale. Jest to skala, która powstała w osiemdziesiątym piątym roku i ona była przygotowana przez panią doktor Pauline Clance i to jest, jak to się mówi, wzorzec metra z Sèvres pod Paryżem. To znaczy, to jest jakby punkt odniesienia. Ta skala została bardzo szczegółowo przebadana wielokrotnie, spełnia nie tylko wszystkie wymogi jakby akademickie, ale co dla nas najważniejsze, ma również bardzo wysoką wartość jakby w odróżnianiu osób, które mają rzeczywiście wyraźne cechy fenomenu oszusta i osoby, które ich nie mają. Ta jakby możliwość dyferencjonowania była tutaj szczególnie istotna. On jest świetnie opisany, narzędzie jest świetnie opisane, wielokrotnie przebadane i jest w tym momencie używane w zasadzie w większości, przytłaczającej większości publikacji akademickich właśnie do badania poziomu. To, co jest ważne, to ja, okej, ja przeliteruję jeszcze raz, C I P S, czyli Clance Impostor Phenomenon Scale. Kłopot z nim polega na tym, że niestety ono jest pod tak zwanym copyright, dlatego niestety nie będę mogła go pokazać. Natomiast warto o nim poczytać, bo jest to bardzo, bardzo cenne, jeśli chodzi o badanie tego, tego zjawiska. Ja w swoim doktoracie zdecydowanie postawiłam na, na właśnie to narzędzie. Idźmy dalej. To zjawisko jest wciąż słabo udokumentowane. trzydzieści siedem osób sądzi, że to prawda, jedenaście, że fałsz. Powiem tylko tyle. Pani doktor Clance postanowiła również gromadzić wszystkie publikacje, które oczywiście zwróciły się oficjalnie chociażby z prośbą o wykorzystanie jej narzędzia, jak również kontaktują się z nią w celu uzyskania jej jakby wkładu do prac, po to, żeby mieć jakby jedno repozytorium, gdzie takie materiały można znaleźć. Powiem tylko tyle, ja mam to szczęście, że mam to repozytorium, ono liczy, uwaga, żebym teraz, żebym nie skłamała, dwieście czterdzieści cztery strony, podkreślam, strony A cztery, listy publikacji, które dotyczą fenomenu oszusta. Więc stwierdzenie, że zjawisko jest słabo udokumentowane, dalej jest wiele pól do odkrycia. Gdyby było, gdyby temat był wyczerpany, ja bym nie pisała na ten temat swojego doktoratu. Natomiast stwierdzenie, że jest słabo udokumentowane, powiedziałabym, że już nie jest uzasadnione. Dobrze, zamknijmy naszą ankietę i wróćmy do prezentacji, chyba że sama mogę to zrobić, to proszę o podpowiedź. Super, bardzo dziękuję. Idąc dalej, kogo najczęściej dotyka? Tutaj od razu powiem, że lista, która tutaj, um, którą widać na slajdzie, to nie jest tak, że wszystkie te cechy muszą współwystępować, żeby ktoś jakby był określony jako, znaczy, że tak powiem, zmagający się z tym fenomenem. To może być tak, że występuje tylko część z nich, one oczywiście mogą być w różnym nasileniu. Te, które tutaj wybrałam na slajd, one się pojawiły tutaj nieprzypadkowo, głównie ze względu na to, że udało mi się znaleźć materiały jakby z szacownych publikacji i jakby potwierdzonych badaniami i odpowiednią jakby otoczką statystyczną, gdzie jest wyraźne powiązanie pomiędzy jakby miarą fenomenu oszusta, a tymi cechami, które tutaj znalazły się na slajdzie. Więc tak, przede wszystkim no, niski poziom samooceny, czyli jakby we własnych oczach nie wypadamy tak najlepiej, mamy taką tutaj piękną maskę, która leży jako, jako symbol całego zjawiska. Mogą się pojawiać w związku z tym trudności w internalizacji sukcesów. O tym była zresztą mowa w definicji, od której żeśmy zaczęły. Będzie też wysoka tendencja do autokrytyki. To znaczy mamy naszego wewnętrznego krytyka. Ja słyszałam często w CoachWise określenie gremlina, który siedzi, ja sobie go wyobrażam, że siedzi gdzieś na ramieniu i podpowiada, że no co ty tutaj robisz i w ogóle kim ty jesteś i tak dalej. Z czym to się może wiązać? No na przykład z podwyższoną skłonnością do depresji, jak również do niepokoju i lęku. I to zostało wielokrotnie dość jakby solidnie pokazane i przebadane, że rzeczywiście może to iść w parze. Ale co ciekawe i może mniej intuicyjne, pojawia się też tendencja do prokrastynacji, to znaczy odkładamy moment zaczęcia jakiegoś projektu czy jakiejś czynności pod hasłem o matko, o matko, jak nie zacznę, no to, no to jeszcze się nic nie stanie, to jeszcze nie spalę tego, to jeszcze tego nie zepsuję, to wszystko jest jeszcze okej i nikt się nie dowie, że ja nie umiem.
Z drugiej strony prokrastynacja może też wynikać z nadmiernego przygotowywania się. Ja tu nie bez kozery pokazałam własne notatki, które służy jakby z jednej strony uspokojeniu niepokoju, znaczy tych, nie, uspokojeniu niepokoju, opanowaniu tego niepokoju, ale jakby z drugiej strony też upewnieniu się, jaki będzie efekt finalny. Jeszcze mniej intuicyjny jest ten autosabotaż, czyli jakby stwierdzanie, ok, jeżeli ja na przykład nie będę się uczyła do egzaminu, to będę miała bardzo wygodne wytłumaczenie, dlaczego go oblałam, bo jeżeli się uczyłam, a oblałam, no to znaczy, że, że co, że jestem głupia, że nie umiem przyswoić wiedzy, że nie umiem się przygotować. A z drugiej strony, jeżeli nie uczyłam się, no to mam świetne wytłumaczenie. Również może się to wiązać z bardzo wysokimi standardami, jeśli chodzi o oczekiwania wobec własnej osoby i blisko powiązanym z nimi perfekcjonizmem. W związku z tym każdy błąd, każde potknięcie, każde niedopracowanie jest wyolbrzymiane i rośnie do rzeczywiście katastroficznych rozmiarów. I dokładnie, tu ktoś pięknie napisał, prokrastynacja wynika też z lęku przed tym, co się stanie, jak to zrobię. Bardzo, bardzo fajne podsumowanie. I jeśli chodzi o trudności w akceptowaniu pozytywnego feedbacku, no właśnie, no bo skoro wewnątrz nas szaleje ta burza pod tytułem zaraz mnie ktoś odkryje, zaraz ktoś pokaże, że ja się nie znam, że ja nie pasuję, że ja nie należę, no to jak mam wierzyć komukolwiek, kto mówi coś pozytywnego na mój temat? Okej, brzmi to wszystko nieco smutno i nieco y, przytłaczająco, no więc skąd to się bierze? Tutaj też jest kilka teorii w tym temacie. Ja wybrałam te, co do których wiem, że mogę pokazać cytaty, że się tak wyrażę. W związku z tym te, które się tutaj znalazły, znalazły się nie bez przyczyny. Po pierwsze wzorce z dzieciństwa i środowisko dorastania. I to jest element, który się pojawia bardzo często. I tutaj mamy kilka elementów. Po pierwsze, trzy takie duże, które się często pojawiają. To są różnice pomiędzy utalentowanym dzieckiem a jego środowiskiem. Czy to wynikające z płci tego dziecka, na przykład, nie wiem, że w otoczeniu są głównie kobiety, dziecko jest chłopcem na przykład. Z drugiej strony kwestie też napięć rasowych, czy kwestie tego, czym się zajmują rodzice, a w jakim kierunku zawodowo chce się rozwijać dziecko. Innym przykładem jest to, że dorośli nie dostrzegają albo aktywnie nie chwalą dziecka za jego postępy, za jego sukcesy. W związku z tym nie następuje tego, nie ma tego momentu gratyfikacji. Po trzecie, feedback od rodziców, czyli komentarze od rodziców nie są zgodne z tym, co dziecko słyszy od innych dorosłych w jego otoczeniu, takich, z którymi ma kontakt i które ma powód szanować, na przykład, nie wiem, nauczyciele, sąsiedzi, przyjaciele rodziny.
Ostatnim takim elementem jest ogólnie środowisko, które jest pełne nakazów, zakazów, ograniczeń, gdzie bardzo łatwo jest w związku z tym popełnić jakiś błąd, jeżeli jakiegoś zakazu albo jakiegoś nakazu się nie przestrzega albo nie wypełnia w całości. Jeśli chodzi o cechy osobowości, tutaj dość wyraźnie wychodzi między innymi neurotyzm, ale też taki, powiedziałabym, niepokój emocjonalny i lęk. Podłoże tutaj w obu może być bardzo różne, ja nie będę się tu wdawała już jakby w szersze opisywanie, bo zdecydowanie nie starczy nam czasu, ja tu też czujnie kontroluję, ile nam go jeszcze zostało. Natomiast mogą się też pojawić dwa elementy niejako środowiskowe. Jeden z nich to są nowe okoliczności, czyli na przykład nowa rola, nowa firma, nowe otoczenie, nowy zespół, nowy szef. Albo mierzenie się z uprzedzeniami względem na przykład określonych grup. To dobrze widać w literaturze amerykańskiej, gdzie jest dalej jednak duże, powiedziałabym, napięcie badane, jeśli chodzi o różne rasy i interakcje w, w ramach amerykańskiego społeczeństwa. I to dobrze widać, że jakieś uprzedzenia odnośnie rasy mogą też wpływać na to, że osoba, która jakby łamie te uprzedzenia, może się spotykać z tym wewnętrznym syndromem, przepraszam, fenomenem oszusta. Jak się nim zaopiekować? Albo jak pomóc komuś, o kim nam się wydaje, że może się z nim zmagać? Po pierwsze, jak w każdej podróży, trzeba go przede wszystkim rozpoznać i nazwać. Może się to zdarzyć poprzez samorozwój, czytanie na ten temat, dokształcanie się na ten temat, ale również z pomocą ekspertów, mentorów, coachów, terapeutów. Po drugie, i to jest bardzo ważne, i to jest często podkreślane, zwłaszcza już w literaturze bardziej idącej w kierunku terapii, budowanie relacji. To znaczy pierwszym krokiem takim, o którym pisano niemalże od zarania dziejów, to znaczy od momentu, kiedy został on opisany w literaturze, pokazanie, że nie jest się samemu, jest pierwszym krokiem do tego, żeby zacząć tą sytuację akceptować i mierzyć się z tym fenomenem. Trzeci element układanki, kwestionowanie swoich wątpliwości. Ja tu mówię o czymś, co pieszczotliwie nazywam plikiem mojo, mojo jak w angielskim budowanie takiej siły, energii witalnej. Ten plik w moim, jakby mojego pomysłu polega w ogromnym skrócie na tym, że bardzo krótko dokumentuje się, ale w sposób regularny swoje sukcesy. Ja mam taki plik również. Pomysł polega na tym, żeby być bardzo szczodrym, jeśli chodzi o ich dokumentowanie. To znaczy, zapisujemy jako sukces otrzymanie piątego miejsca w naszym wiejskim konkursie pieczenia ciast, jak również dostanie Nobla z dziedziny fizyki kwantowej i wszystko, co znajduje się pomiędzy.
Dlaczego on działa? Działa dlatego, że po pierwsze uczy nas dostrzegania pewnych zachowań jako sukcesu, ale po drugie również pokazuje naszemu nieco umęczonemu jestestwu, że coś, co robimy, rzeczywiście takim sukcesem jest. Czyli kiedy po raz kolejny odezwie się wewnętrzny krytyk albo nasze przekonanie, że coś jest nie, nie bardzo, że coś się dzieje nie tak, że nie pasujemy i nie przystajemy, otwieramy ten plik i pokazujemy, no chwileczkę, ja mam już czterdzieści sukcesów w tym roku. Unikanie porównywania się do innych, to jest, myślę, dość uniwersalne. To znaczy, jak wiemy, media społecznościowe pokazują pewien wycinek, pewien snapshot tego, co się dzieje w życiu innej osoby, natomiast kiedy zaczniemy się porównywać, wychodzi nam, że porównujemy jabłko do wózka widłowego, no i wychodzi na to, że jabłko wypada nieco gorzej. Nie ma to specjalnego sensu, natomiast może powodować wpychanie siebie dalej w fenomen oszusta. Świętowanie, czyli pokazywanie sobie i innym, tak, zrobiłem dobrą robotę. I ostatnie, korzystanie z sieci wsparcia powiązanej z tym budowaniem relacji. Bardzo króciutki przykład, zanim przejdziemy do, do pytań. Ja jestem świadoma czasu, także bardzo króciutko. Konkretny przykład. Młoda dyrektor, świeżo przyjęta do międzynarodowego koncernu na elitarnym stanowisku, miała się zająć, znaczy zajęła się trzydziestoma sześcioma krajami w swoim departamencie. Po kilku tygodniach zaczyna jej towarzyszyć wrażenie, że nie pasuje do nowego środowiska, że wszyscy ją oceniają i ta ocena wypada negatywnie, że to jest tylko kwestia czasu, zanim zostanie zwolniona. Pracodawca cenił ją tak bardzo, że od razu na wstępie dostała wyjątkowy kontrakt, w zasadzie no, nieporównywalny do tego, co się widzi na polskim rynku, i od razu dostała umowę na czas nieokreślony. Natomiast ona dalej jest przekonana, że za chwilę zostanie zwolniona. Co w związku z tym? Praca ponad siły, perfekcjonizm graniczący, graniczący z obsesją i uczucie wyobcowania, odsunięcia, porzucenia, bycia samą. I wreszcie lądowanie, czyli kompletny burnout. Absolutne wypalenie. Czym się skończyło? Ano tym, że dziewczyna rzuca złotą klatkę, rzuca korporację, postanawia wrócić do szkoły. Tam szczęśliwy traf, jak to się mówi, divine intervention, czyli interwencja z góry sprawia, że zaczyna czytać na temat syndromu oszusta, fenomenu oszusta. Sama się mylę. To jest to dalej popularne w literaturze, tak jak mówiłam, stąd odpowiedzi w ankiecie były takie, jakie były. Pojawia się fenomen oszusta, ona zaczyna się uczyć na ten temat, zaczyna dostrzegać, że chwileczkę to zaczyna coraz bardziej pasować.
Daje sobie czas do tego, żeby się zastanowić nad tym, co robić dalej i zaczyna nad tym aktywnie pracować, w sporej mierze opierając się na tych metodach, o których przed chwilą wspomniałam. Ciąg dalszy. Dzisiaj jest coachem P C C, ma międzynarodową praktykę, głównie skupiającą się na Stanach Zjednoczonych, Nowej Zelandii, Indonezji, Indiach, Niemczech, Hiszpanii, Francji i jeszcze lista biegnie dużo dalej. Pracuje na Uniwersytecie Stanforda jako coach i course facilitator i pisze właśnie pracę doktorską z fenomenu oszusta. Bardzo dziękuję i zapraszam do pytań.